Dzień dobry, cześć. Nazywam się Marta Ługowska, jestem psychologiem, terapeutą terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach i coachem. A ten filmik jest formą zaproszenia na cztery spotkania ze mną. To będą cztery soboty o dziewiątej rano, dwie i pół godziny. Zastanawiania się nad tym, o co chodzi z tą asertywnością, jak ją wdrożyć do swojego życia, co ona dla mnie znaczy i jak ja mogę stopniowo stawać się bardziej asertywnym, asertywną. Więc to jest taki nasz kierunek na te spotkania. Dla mnie bardzo ważne jest to, żebyśmy pamiętali, że do zmiany ma potencjał każdy i każdy może stawać się bardziej asertywnym. Potrzeba tylko do tego odpowiednich warunków. Więc nasze spotkania będą właśnie takimi optymalnymi warunkami do zmiany. Czyli będzie wiedza, będą mini wykłady, będą ćwiczenia, czyli trochę takie próbowanie w bezpiecznych warunkach, jak ta asertywność brzmi, ale też mm, będzie wymiana, wymiana e, doświadczeń, wymiana wiedzy pomiędzy uczestnikami. Dla mnie to jest bardzo ważny aspekt. To jest ogromny zasób, wasze doświadczenie, wasze sposoby, wasze podejście do asertywności. E, I też stworzenie takiej kibicującej, uczącej się społeczności, która wspiera się w zmianach. Bo to, co jest bardzo ważne, to jest to, że te spotkania to nie są tylko te spotkania. Te spotkania to jest też to, co się dzieje pomiędzy, te wasze mini zmiany, które wprowadzacie w swojej codzienności. Więc na każdym spotkaniu będziemy rozmawiać o tym, co się udało, jak poszło, co można by było zrobić inaczej. Więc to będzie też taka grupa, grupa wsparcia wokół tematu asertywności. E, I co się będzie działo, jaki właściwie będzie materiał um, tych spotkań, to z jednej strony myślimy o asertywności jako narzędziu budowania relacji ze światem i um, komunikacji ze światem, ale najpierw tym pierwszym krokiem jest zbudowanie tej relacji wewnętrznej. I w kontekście asertywności kluczowe, kluczowe jest rozpoznanie swoich potrzeb, limitów, emocji, bycie bardzo uważnym na to, co się dzieje wewnątrz, bo to jest to, co będziemy komunikować, to jest to, co będziemy wnosić do świata. Bez tej wiedzy jest to takie trochę na pusto, jest to trochę takie na sucho. Drugim krokiem do tego, żeby dobrze się asertywnie komunikować, budować asertywne relacje, jest to, żeby dać sobie przyzwolenie i akceptację na te emocje, wartości, potrzeby, limity. Dać sobie zgodę i w ten sposób budować asertywną postawę. Bez niej możemy mieć umiejętności i narzędzia, możemy mieć rozpoznane swoje potrzeby, ale nic z tym nie zrobimy. Więc to jest drugi krok, który jest bardzo, bardzo istotny. I trzeci, oczywiście równie istotny, jest stworzenie swojego zasobu narzędzi. Jest budowanie narzędziownika, czyli jak właściwie powiedzieć komuś, że się czegoś nie chce zrobić. Jak właściwie powiedzieć osobie, że się nie zgadzamy z jej komentarzem na nasz temat.
Jak wnieść swoją potrzebę do relacji. I do tego są konkretne narzędzia i konkretne sposoby, z którymi z Wami się podzielę i które będziemy ćwiczyć. Więc jak widzicie, ten warsztat jest postawiony na trzech solidnych e, fundamentach: samowiedzy, e, postawy asertywnej i umiejętności asertywne. E, więc jestem podekscytowana, mam nadzieję, że Wy również e, macie dobre nastawienie do tych spotkań. E, zapraszam Was z otwartym sercem, otwartą głową, gotowością na eksperymenty. To będzie przestrzeń, w której nie będziemy oceniać, w której będziemy się wspierać i szukać sposobów, tych indywidualnych sposobów na to, jak stawać się bardziej asertywnym, jak w tej asertywności czuć się wygodnie. E, więc serdecznie Was zapraszam. Zapraszam Was również do wypełnienia ankiety przed spotkaniem, tak żebym wiedziała, co jest dla Was ważne, co jest istotne i żeby dopasować ten warsztat do Waszych potrzeb, żeby był uszyty na miarę. Więc do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam.